Hejka, hejka, witam was dzisiaj, słuchajcie, <clears throat> trochę jestem zachrypnięty. Słuchajcie, dzisiaj was zabieram w kilka miejsc. Jedziemy teraz do college'u. Zapisuję się do college'u, bo chcę zapisać się na pielęgniarstwo. Chcę skończyć studia pielęgniarskie, a że mam studia z Polski, to mi się zaliczą tutaj i będę mógł szybciej skończyć i zacząć pracę. Więc jadę wam pokazać, dzisiaj jadę spotkać się z doradcą w college'u, który mi doradzi, jaki tor działania obrać, jakie przedsięwziąć kroki, który kierunek, jak zacząć, wszystko, w którą stronę iść, żeby szybko skończyć. To jedziemy do college'u i pokażę wam college. Widzimy się potem. A potem jeszcze jedziemy w dwa inne miejsca, to wam pokażę dzisiaj, ciekawe bardzo, ale o tym potem. No i słuchajcie, przyjechałem. To jest ten mój college, do którego się zapisuję. Cały ten wielki budynek przed nami. To jest college, to jest parking tutaj samochodowy. Jest fajnie, zobaczcie, fontanny, trawniczek. Zaraz wchodzimy do środka. I wam pokażę, jak to... O, to jest wszystko college. No i ja stwierdziłem, wiecie, że zrobię pielęgniarstwo sobie tutaj. Skoro mam już studia z Polski, to jak May już ma zrobione nursing, to ja teraz sobie zrobię nursing też. Lubię tą pracę. Jak zobaczyłem, jak się w Polsce May uczyła, to stwierdziłem, że to mi odpowiada. Ja i się czegoś nauczę. Moja siostra jest lekarzem, więc słuchajcie. Słuchajcie, to jest wszystko college, widzicie? Zobaczcie, jakie wypasy. Jeziorko, kampus, mostki, fontanny. O, Harper College to się nazywa. I mają tutaj pielęgniarstwo. I idę do tego Admission Outreach. O, słuchajcie. Dobra, widzimy się w środku. O, słuchajcie, jesteśmy, wchodzimy, tutaj jest jak w katakumbach. Tych budynków jest tutaj A, B, C, potem wam pokażę przy wyjściu. Co i jak. Building C. Ok, idziemy do budynku C. Office 103. No, wchodzimy.
Admission outreach.
А після того я помалювалася, да, і вже Степан мене вже бачив.
Hi, I'm looking for admission outreach.
Admissions down the hall, the next window over.
Okay, thank you. Komputerki można się rejestrować online. Tutaj są, słuchajcie, czekamy na naszego advisora, żeby zebrać informacje. Już mam teczuszkę moją przygotowaną z dokumentami i będziemy ustalać, jak pewnie nie będę tam nagrywał, ale jak wyjdę, to wam wszystko opowiem. A potem jak będziemy wracali, słuchajcie, to zajdziemy samochód obejrzeć, bo chcę wam pokazać, jaki mnie interesuje. Potem jedziemy do fryzjerka, a potem zrobić badanie techniczne samochodu. Tutaj zobaczę, pokażę wam, jak w Illinois wygląda. Okej, słuchajcie, mam wszystko. Wszystko wiem. Do 13 listopada muszę się zapisać na college. No i co? Muszę tylko wybrać, którym programem idę, bo są dwa programy na pielęgniarstwo. W następnych vlogach to wam trochę opowiem. Przejdę z wami te wszystkie moje tutaj informacje, co mam. No co? Teraz jedziemy do... Wracamy. Zatrzymamy się po drodze, zobaczymy Range Rovera SVR-a. Obejrzymy. I zmienimy samochód potem. I jedziemy do Sławka. Sławek to jest mój fryzjer tutaj w Chicago. Robi mi zawsze włosy. Jest naprawdę dobrym fryzjerem. Zawsze wie, jak mi zrobić dobrze. Dobra, słuchajcie, pokażę wam trochę tutaj jeszcze college'u. To jest Building C. Chodźcie, zobaczycie mapę kampusową, nie? W ogóle jak to wygląda. O, to jest wszystko college. Różne budynki. Okazało się, że pani to była Polka. Bardzo miło nam się rozmawiało. Niestety nie mogłem nagrywać, bo... No bo nie, no bo to są takie, wiecie, sprawy. Rozmowy takie na różne tematy były między nami. Nie tylko na temat szkoły. Bo to było, wiecie, jak Polak z Polakiem się spotkaliśmy. Myśmy sobie pogadali na różne tematy. No ale było super. A ja co, lecę teraz.
Do domu, zobaczymy tego Range Rovera po drodze i widzimy się potem. Na razie. Słuchajcie, jesteśmy tutaj na parkingu, zobaczcie, jakie furki, M2 i inne wariatki. A my idziemy zobaczyć SVR-a. Jest tutaj bialutki SVR, ale strasznie nisko siedzi ten SVR. Jest bialutki SVR-ek. Otwarty, zamknięty. Zamknięty. Ale to stary jest chyba. Nie ma wyświetlacza na dotyk. To nie bierzemy. Nie podoba mi się. Zobaczcie, ile to jest STI-ów. Raz, dwa, trzy. To WRX chyba cztery, ale chyba też STI. Pięć, sześć STI-ów. Maserati, Lexusiki, Mercedesy i inne. Słuchajcie, wiecie co? Zacząłem się zastanawiać, może sobie GL-a, nie GL-a, tylko tego, G-klasę kupić. Zobaczcie, pokażę wam tą G-klasę. To jest wszakże 550. Nie jest to AMG 63. Ale tak naprawdę, czy mi potrzebny 63 AMG? Mi potrzebne jest auto, które będę mógł ciągać lawetę z motorkami albo z rajdówką, jeżeli sobie Subaru nadal zostawię i nie sprzedam. Bo wcześniej czy później to jeżeli ja sobie zostawię, to je zbuduję. Więc przydałoby mi się coś sobie ciągać. Patrzcie, M2, to M3, czterodrzwiowa. Jest tutaj aut od, brzydko bym powiedział. Przyjechałem tutaj tak naprawdę oglądać tego SVR-a tutaj, żeby, ale patrzę, on nawet ma tutaj na hak wejściówkę, ale nie wiem, jakoś tak mi nie podchodzi. Po tym moim ML-u, którego teraz sprzedaję, to chyba bym wolał jakiś upgrade'ik taki. I zobaczcie, tu jest ten, ta G-klasa. Ładna. Na ładnej feldze stoi, zobaczcie. To jest hak ma, zobaczcie, o, jest hak do ciągania. Ładne koło. Jest. Co to jest za koło?
24 incze, wow, duże, no. W sumie jest bardzo ciekawe auto w środku. I to jest 23 rok. Już te świeżutkie, nowiutkie. Muszę zobaczyć, jaka cena jego. I to jest G55. Tak mi jakoś chodzi po głowie, bo mam do wyboru. Albo kupię GL-a 63 AMG, albo tego SVR-a, Range Rovera, albo kupię Cayenne Turbo, albo G-klasę. No, jeszcze nie chcę wchodzić w pick-upy, bo w ogóle pick-upy to ja muszę mieć zamknięty, żeby móc klapę mieć, coś załadować. No i też bym wolał coś takiego, żeby no jednak, nie wiem, takie GL63 to jest dla mnie taki, no 7 siedzeń, chyba taka najlepsza opcja. Zobaczę, na razie mam czas, na razie się bujam. Pomyślę w styczniu, jak wrócę do Stanów. A my co, jedziemy na chatę, zmieniamy samochód i lecimy do fryzjera.
I'm just a juvenile delinquent. Gone and I'm on my way home. My mama's coming to get me in the Fleetwood won't. She puts a jacket on. Black Pipe Beats.
Mogli zapłacić
Okej, włoski zrobione. Dobrze, podoba się wam? Ostrzyżone. Jestem teraz tutaj, widzicie, na Harlem w Chicago. Ta się ulica nazywa tak. Przejdę się tutaj, zaraz coś wam pokażę. Bo zaraz wracamy do naszego Prospect Heights i musimy pojechać, pokażę wam tą rejestrację samochodu, jak wygląda, znaczy rejestracja, nie rejestracja, badanie techniczne. To się zdziwicie, bo widzicie? Dobra, wracamy do auta i jedziemy dalej. Więc słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda. Przyjeżdżają samochody i robią emission tak zwany. Podłączany jest taki zwykły komputer diagnostyczny i jak nie ma check engine, żadnych kodów, to po prostu samochód dalej jedzie. Więc oni tak naprawdę tak to robią, można to łatwo oszukać, ale no i trzeba potem iść kupić naklejkę na zderzak. Taką trzeba naklejkę na zderzak kupić. O, jak ta tutaj naklejka. I tak wygląda badanie. Jak będziemy dzisiaj robili, muszę sprawdzić, czy ten samochód potrzebuje co roku, czy co 2 lata. Jak będziemy potrzebowali, to wjedziemy do środka i wam pokażę, jak to wygląda. Ale tak wygląda badanie techniczne w Illinois. Chłop tam, widzicie, z takim stoi kabelkiem, podłącza i tak to wygląda.